Zapachy smakowitych dań unosiły się w powietrzu. Można było spróbować lokalnych wyrobów i zakupić prawdziwe rzemiosło. Przy Zamku w Polskiej Cerekwi po raz drugi zorganizowano Gotowanie z utopcem.
Idea jest taka, żeby podobnie jak to ma miejsce z rajdami, wypromować tego naszego utopca e, przy różnych jakby okazjach, tak? Mamy rajdy rowerowe, teraz e, chcemy, żeby się to utrwaliło, że ta impreza, mamy nadzieję, będzie się powtarzała co roku. I na imprezę oprócz właśnie takiego czy pokazu kulinarnego, czy wspólnego gotowania, e, zapraszamy wszystkich naszych wystawców z terenu, zapraszamy nasze wioski tematyczne do tego, żeby się pokazały z tym, co mają e, najlepszego, najciekawszego.
Trzeba ich wspierać. No, oni czasami e, nie mają e, możliwości, e, żeby gdzieś tam się pokazać. E, dlatego cieszy fakt, że dziewczyny z Eurocountry dali jej, im tam tą możliwość. E, e, a ten lokalny certyfikat na pewno im tylko i wyłącznie w tym położy, aby gdzieś tam e, w szerszym e, naszym tutaj wiejskim świecie e, rozpropagować to, co oni tak naprawdę tworzą na co dzień.
Impreza zgromadziła prawdziwe tłumy, a gotowanie sprawiło wiele radości. Pokaz kulinarny połączono z degustacją.
Gotowanie połączone z takimi y, potyczkami dla najmłodszych. Najmłodsi mieli za zadanie tak obrać jabłko, tutaj lokalne jabłko, żeby obierka była jak najdłuższa. Oczywiście były nagrody, były prezenty. Natomiast my przygotowywaliśmy taką wielką patelnię z y, przeszło trzystu porcjami y, kaszotto z krupniokiem śląskim, z dodatkiem masła oleskiego, y, wina białego z winnicy Godyla, czyli też opolskiego, y, ze śmietaną oleską, z jabłkami lokalnymi, więc taka in-, nowa interpretacja krupnioka y, w wersji właśnie plenerowej. Tradycja zawsze będzie i zawsze musimy ją pielęgnować, niemniej jednak coraz częściej, coraz chętniej mieszkańcy Opolszczyzny szukają nowej wizji tego gotowania, czyli takiej tradycyjnej kuchni w nowej odsłonie. I, i my to od kilku lat widzimy w restauracjach, w tym jak szefowie kuchni szukają tych nowych połączeń, nowych smaków, nowych aranżacji. Także myślę, że Opolszczyzna jak najbardziej jest gotowa i, i, myśl, i szefowie kuchni powinni w tym kierunku pójść, żeby, żeby jeszcze bardziej otwierać głowę.
Nie zabrakło wiosek tematycznych lokalnej grupy działania Eurocountry. Każda z nich przyjechała ze swoim produktem lokalnym.
Ja przyjechałam z jabłkami, prowadzę sady jabłoniowe.
i z sokiem z jabłko agrest. Z Grudynia słynie już od lat, nie wiem, czterdziestu, pięćdziesięciu chyba sadów. Sprzedajemy głównie za granicę. Jedyna forma sprzedaży w Polsce jest to nasz jabłkomat, który znajduje się przy gospodarstwie.
Stawiamy jak najbardziej na towar jak najbardziej naturalny, tradycyjny, pochodzący od tutejszego gospodarza, rolnika, żeby to po prostu było takie swojskie. Dlatego też teraz y, dzisiaj y, dostaniemy certyfikat jako produkt lokalny kartofel za lat. Staramy się, żeby każdy klient był zadowolony, żeby każdemu i smakowało, i cenowo pasowało, także jak najbardziej swojsko, tradycyjnie i, i lokalnie.
Dzisiaj mamy akurat dużo ciasta, y, mamy produkty rękodzieło, różne serwetki, różne ozdoby, mamy makaron swojski.
Od szesnastu lat jak miałam, to szydełkuję. Wszystkie wzory, gazetek mam masę, żeby wybierać, ale są takie stałe, które lubię szydełkować. No jakoś tak.
A co szczególnie pani lubi szydełkować?
Do dzieci lubię sukienki do Barbie, bardzo ładne.
O proszę, nawet.
No bardzo. Wnuczka jak była mniejsza, to mi projekty robiła, a cztery lalki mam od niej pożyczone, które cały czas ubieram, przebieram i...
Podczas wydarzenia rozdano certyfikatu produktu lokalnego Eurocountry. Certyfikaty pomogą podmiotom w promocji ich działań.
Mamy dwadzieścia trzy certyfikaty, dwadzieścia trzy produkty. Bardzo nas to cieszy. Robimy wszystko, żeby te produkty wypromować, żeby te produkty pokazać. Zabieramy tych ludzi ze sobą na imprezę. Zresztą w regulaminie jest wpisane, że jakby każdy, każda osoba, każda, każdy podmiot, który dostanie taki certyfikat, powinien z nami gdzieś się pojawić na dwóch imprezach, no po to, żeby też jakby we własnym interesie pokazać się po prostu.
Mieszkańcy dzięki gotowaniu z utopcem mogli poznać lokalnych producentów, twórców i rzemieślników.
Jeżeli ktoś kupi jakiś produkt, albo to zawsze wraca, nie? To znaczy, że chyba jest dobry. Nie? To chyba świadczy najlepiej o tym, że ludzie są zadowoleni, nie? Jeżeli wracają.
Jestem emerytowaną nauczycielką języka polskiego, a teraz, ponieważ mam trochę dużo, dużo czasu, więc zajęłam się swoim hobby i te, to hobby to jest e, dekupaż, e, florystyka, nawet zostałam, e, skończyłam e, edukację i zostałam technikiem florystą.
Dzisiaj tak panie na te większe łapacze oglądały, nie? Święta to wiadomo, bombki i takie aniołki szczególnie, nie?
Tegoroczne gotowanie z utopcem przeszło do historii. Tego dnia mogliśmy poznać smaki regionu i odkryć twórców działających w środowisku lokalnym.